Hej, cześć, cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Clash of Clans na moim kanale. Dzisiaj poruszymy sobie temat ustawień na Clan Wars, ponieważ z tego co widziałem, wielu graczy na ustawienia na Clan Wars bierze z internetu i nie patrzy na to, czy to są ustawienia na Clan Wars, czy to są ustawienia pod na przykład surowce, co jest największym błędem, ponieważ na przykład jeżeli takie storage znajdują się w centrum na Clan Wars, możecie się domyślić, że wasza wyspa zostanie zniszczona, a jeżeli jest to ustawienie z internetu i to takie dosyć popularne, nawet jeżeli się sprawdza, słuchajcie, Clan Wars to jest coś, do, do, do czego ludzie bardzo się przykładają czasami i nie bierzcie ustawień z internetu takich jak na przykład, nie wiem, ustawienia, które są w internecie od paru lat na przykład i jest na nie miliony haków. Popiszcie się na przykład kreatywnością, bo ta gra nie jest tylko grą, w której atakujesz i się bronisz, lecz to jest też gra, która ma rozwinąć kreatywność gracza i no, tak jak możecie zauważyć po moim ustawieniu, robiłem je sam, takiego czegoś nie ma na internecie. No, zdradziłem co prawda sekret swojego ustawienia na Clan Wars. Powiem, że siadła na nie tylko jedna setka, a jest ono używane przeze mnie już od półtora miesiąca, a więc naprawdę sprawdza się. No, jeszcze mam wam do powiedzenia parę ciekawych, ale niekoniecznie, no, parę rzeczy. E, otóż nie wiem, czy wiecie, ale w Clash of Clans klany y, też mają wymaga-, ewentualne wymagania pucharowe, które może ustawić lider. E, mój klan, tak jak e, tego nie mówiłem w poprzednim odcinku, jest od zera pucharków, wystarczy wysłać zgłoszenie, e, a w ciągu dwudziestu minut powinniście być dodani. Mm, oczywiście e, pamiętam, pamiętam ostatni odcinek, w którym mówiłem, że zobaczymy, co robi to tajemnicze coś, ale postanowiłem, że nie będę marnował czasu i nagram jeszcze jeden odcinek. E, nagrywam je nie jeden po drugim, z pewną przerwą, ale No, niestety, jak widzicie, jeszcze dwanaście godzin czterdzieści siedem minut upgrade'uje się ten Golden Mine. E, I słuchajcie, cel następnego odcinku, e, będzie taki, żeby wyciąć sobie, no tak, to co właśnie zniknęło, e, ale będę planował zebrać sobie, e, wystarczającą ilość golda, żeby ulepszyć tego Wizard Towera na siódmy, żeby po prostu wymaksować sobie przynajmniej jednego Wizard Towera, bo Wizard Tower to jest naprawdę spoko rzecz. E, damage jest, no, co prawda u Kanona większy, ale Wizard Tower ma splash damage. E, damage wybuchowy, jeżeli ktoś by nie wiedział, na przykład, e, to jeżeli dwi, na przykład dwóch barbariansów biegnie koło siebie, są dosłownie na sobie, e, Wizard Tower uderza w jednego, to drugi też dostaje damage'a. E, a na drugiej wyspie, no oczywiście wiem, jest też masa ustawień na internecie, ale żebyście wiedzieli, że ja ustawień z internetu, no, nie ściągam, ponieważ gracze znają te ustawienia, znają na nie najlepsze ataki i jeżeli jeste, jeżeli dołączycie do mojego klanu, mam dla was, e, ustawienia, e, które po prostu sam robiłem, jestem z nich, e, też bardzo zadowolony. E, a najlepsze jest na T H cztery, którego nikt nie zrobił, e, na drugim koncie. E, właśnie pokażę wam może moje drugie konto. O, jest ktoś aktywny w klanie, jest moc. E, moje drugie konto to jest ten oto minister kropka p l, znaczy nie P L, ale minister. Em, to nie jest to ustawienie, ponieważ, e, to jest już T H pięć, a na T H cztery miałem takie ustawienie. E, nie dość, że to był cały defense na pierwszym, cały murek na pierwszym, dosłownie wszystko na pierwszym. E, tylko zbierałem sobie golda, żeby ulepszać storage, e, żeby szybko sobie zraszować do T H sześć, aby móc robić clan gamesy. Słuchajcie, nie grałem dwa dni, wchodzę do gry, a tu plus sto trzydzieści siedem pucharków. A więc naprawdę, jeżeli chcielibyście poznać sekret tego ustawienia, e, no, mam nadzieję, że w którymś odcinku poruszę ten temat, e, i możecie spodziewać się na moim kanale też konta, znaczy w sensie nie konta, tylko serii na tym koncie, które właśnie w tym momencie widzicie. Będzie to seria od zera do legendy. Nie wiem, czy ktoś już tak na YouTube nagrywał, czy nie, ale ja poprowadzę z wami, nie będę sobie tego konta specjalnie upgrade'ował, e, poczekam i zrobimy to razem. E, I z tego miejsca się z wami pożegnam. Pa, do zobaczenia i cześć.